I po urlopie świątecznym wyjazd z Myśliborza 5 stycznia. I się parę ujęć z kamerki, którą sobie zakupiłem już jakiś czas temu, ale nie było okazji nic pokazać. Nudna droga, niestety pogoda była cały czas beznadziejna, zarówno na urlopie, jak i podczas jazdy. No i kilka takich ciekawych ujęć, które tam były, rzadko kiedy tutaj akurat z samego Myśliborza tutaj zwróćcie uwagę na busiarza, który mnie wyprzedzi za chwilę. To będzie skrzyżowanie, które bardzo dobrze znam, bo tam było bardzo dużo wypadków i śmiertelne też. Linia podwójna ciągła, niby ciemno, niby wszystko widać, tam z daleka nic nie jedzie, ale jest podwójna ciągła, tu busiarz za mną się kleił. Dojeżdżamy tutaj zaraz do skrzyżowania, poszedł na podwójną i do widzenia. No ludzi musi dowieść, nie? A jak? No tak jeżdżą ludzie, no co? Dobrze, że nie siedzę obok kierowcy, bo miał już takie siwe włosy jak co? Jak biała kartka papieru, no na przykład, nie? Tak sobie wymyślam. Tutaj co mamy znowu?
O ty kurwa.
W Kostrzyniu, Kostrzyn nad Odrą, też pan busem nie wytrzymał, ale to już bus taki dostawczy, pewno jechał na rynek dowieźć świeże pieczywo, jeszcze ciepłe, szybko przed rodem musi wyprzedzić po to, żeby tylko szybko z niego zjechać i być najpierwsiejszym.
Środek.
No takie tam przygody malutkie. Tutaj zwróćcie uwagę, że Polska wyjeżdża za granicę, akurat tak fajnie się złożyło. Busy chyba z tego poznańskie, jakieś tam raz, dwa, trzy, tam jest pełno jechało, pełno wypakowane po brzegi. Akurat po świętach wiadomo, no trzeba wracać do pracy za chlebem.
5, 6 razy, kurwa. Mam jeszcze więcej nawet jest.
Polskie murzyny, taki jak i ja. No co zrobić? Takie życie. Taki mam i klimat, panie premierze.
Kurwa.
I pojechali. Naprawdę, no droga była nudna, no i wyjątkowo mało było. To akurat tu się trafiło robót na drodze. To jest krótki odcinek, ograniczenie było do 60, nie wiem, oni ciągnęli tam, myślę, że około 80, ale tutaj będzie dobry zawodnik, bo tu też jest ograniczenie do 60. A tutaj pan busiarz sobie zaraz pociągnie, ale myślę, że gdzieś koło setki leciał. Musiał jechać szybko, potem szybko hamować, bo przecież, kurde, ludzie muszą zdążyć do pracy w sobotę. I poszedł. Bardzo mnie zdziwiło, że dużo tirów jechało, cholera. Myślałem, że będzie mniej w sobotę, nawet nie wiedziałem, czy zakazy są w sobotę, czy nie ma. I bardzo dużo tirów na ruskich tablicach rejestracyjnych, jakichś kazachstańskich, białoruskich, a tutaj będzie fajny klient, a to już w Holandii jestem.
Tu już jestem w Holandii. O, tutaj sobie nie wiadomo, co on robi. Tu jedzie, tu rzuca go, rzuca, nosi.
Ale kierunku nie mówiłem żadnego samochodu.
Później jak go wyprzedziliśmy, okazało się, że on ma słuchawkę w uchu i nie wiem, czy obie słuchawki, czy jak.
No kurde, co za idiota.
No dziwnie się zachowywał w każdym bądź razie.
Wbijaj się zaraz, szybko.
No ale jak już w Holandii, to może na legalu po prostu już se brał coś.
No
Kamera tego nie ujęła. Ogólnie fajne ujęcia kamerka robi.
kurwa.
To niestety na dole mi się odbija nawigacja.
No nie za założę.
Nie wiem, jak ją tak zrobić, żeby nie była widoczna. Coś pomyślę. Najlepiej sobie przykleję na przodzie przed samymi oczami. To może kamerka tego nie ujmie. No i te ostatnie ujęcia już drogi, tam jest godzina, która tam jest? 15:06, tak? Dobrze patrzę. To mi się tak zalewa trochę. O, dobra. No ale w każdym razie droga minęła bardzo fajnie. Troszeczkę tam popadało, troszeczkę powiało. Całość trwała 9 godzin 15 minut. Bardzo szybko to poszło i na pokładzie miałem trzy dziewczyny, w tym pieska.
Wszystko widzę, patrzę.
No, w tym pieska, dobrze mówię, dobrze. I ja, jako kierowca.
Bo ty tak.
A co, no i teraz jak zacznie się w poniedziałek praca, no to oczywiście będę tutaj znowu bombardował filmikami krótkimi.
Ty myślisz, że ja sobie głowę przechylę i będę w sufit patrzył?
Długich nie będę robił, chyba że mnie coś tam natchnie.
O Boże.
Tu 20.
Tak się zastanawiam, co ja będę robił w poniedziałku, ale prawdopodobnie będę mył plandeki. To co, kto obserwuje mój kanał, to wie, o co chodzi. Tam są filmiki wcześniej,
Ale pyszna ta woda.
Dobra, nie?
No.
mycie takich tych mat pod półki, co są kładzione, żeby sobie żeby liście tam wrzucać i w ogóle wszystkie
A to ma magneza.
No, nie gazowana.
syfy tam spadają, bo ta maszyna to wyboi. A tak na razie do usłyszenia.
Ale konserwant musi być.
Widzę, że pogoda też tutaj śnieżna. Tak siedziałem sobie w Polsce, tak patrzyłem na tą pogodę, całe południe zasypane wielkim śniegiem, a tam na północy u mnie w zachodniopomorskim
A wiesz dlaczego? No grejpfrut, no to coś tam na pewno jest konserwowanego.
Wczoraj mówili, że śląskie najwięcej było, nie?
śniegu tylko tyle, co na lekarstwo.
No.
Ale nie mówili z jakiej wytwórni.
Naprawdę. No ale co? Przynajmniej jadąc teraz do Holandii nie musiałem się obawiać poślizgów.
Dzisiaj będą wiedzieć.
Nie musiałem się obawiać, że ktoś padnie w poślizg i mnie ściągnie ze sobą. A tak, na razie, trzymajcie się.
Ciśnie, ciśnie. Dobrze jedziesz.